Szkoła Podstawowa numer trzy w Środzie Wielkopolskiej to ważny punkt w naszym mieście. Jesteśmy szkołą o bogatej historii i tradycji. W gronie naszych absolwentów znajdują się osoby znane naszemu społeczeństwu.
Hello, witam serdecznie koleżanki, kolegów, no i moich zacnych profesorów mojego wspaniałego alma mater, jeśli chodzi o szkoły podstawowe.
Uczniowie naszej szkoły mają do dyspozycji dwie pracownie komputerowe,
Na informatyce najbardziej lubię uczyć się programować ozoboty, wykonywać prace graficzne w programie Paint i uczyć się ze stron edukacyjnych w internecie. Informatyka is the best!
salę sensoryczną, halę sportową,
Kochamy W F. Nie musimy na nim liczyć i czytać. Możemy się gimnastykować i tańczyć i aktywnie spędzać czas. Kochamy W F, a nauczyciele sprawiają, że zawsze ćwiczymy z uśmiechem.
bibliotekę, świetlicę,
Oto przy pięknej sierpniowej pogodzie Marudek radośnie hasa po ogrodzie.
stołówkę, a także gabinety psychologa, pedagoga, logopedy, stomatologiczny i profilaktyki zdrowotnej oraz sklepik szkolny.
W naszym sklepiku można kupić tylko zdrową żywność, a dodatkowo uczymy się zasad biznesu i funkcjonowania w dorosłym życiu.
Do dyspozycji uczniów są boisko wielofunkcyjne i plac zabaw, który powstał dzięki pozyskaniu środków w ramach projektu Radosna Szkoła.
Hello. Good afternoon. How are you today?
Vanessa, do you like English?
Yes.
Why?
Because I can talk to others in England.
Przyrodę poznajemy podczas zajęć terenowych nad jeziorem, w lesie, w zoo. Mikroświat obserwujemy dzięki mikroskopom, które wygraliśmy w ogólnopolskim konkursie ekologicznym. Podczas zajęć pozalekcyjnych wykonujemy ciekawe doświadczenia.
Dla nas matematyka to nie tylko kalkulator i nasze palce, ale także zabawa z tablicą multimedialną.
Lubimy plastykę, ponieważ możemy na niej rozwijać swoje pasje i umiejętności. A prace, które wykonujemy, są zawsze ciekawe, kreatywne i nieszablonowe.
Dbamy o zdrowie naszych uczniów. Podejmujemy w tym zakresie wiele różnorodnych działań. Aktywnie spędzamy przerwy. Mile spędzamy czas w świetlicy oraz podczas dyskotek i balików.